Piotr Semka w ciężkim stanie trafił do szpitala, gdzie od blisko miesiąca walczy o życie.
Jakiś czas temu o to, by przeżył, modlił się sam Jacek Kurski.
Teraz inny dziennikarz T V P przekazał najnowsze wieści o stanie pięćdziesięciopięciolatka.
Dziennikarz pod koniec marca w ciężkim stanie trafił do szpitala.
Zarażony koronawirusem mężczyzna był w śpiączce farmakologicznej, został także podłączony pod respirator.
Jakiś czas temu o jego stanie zdrowia opowiedział prezes T V P.
Jacek Kurski przyjaźni się bowiem z Semką od ponad czterdziestu lat.
Kurski oznajmił, że każdego dnia modli się za kolegę, bo to najlepsze lekarstwo.
Jest szansa, że Piotr przeżyje. Jest pod aparatem E C M O, nie ma dużej podaży tlenu, czyli organy krążenia i oddychania działają normalnie.
Pytanie jest od strony funkcjonowania po przeżyciu. Piotr jest w śpiączce, ale ona wynika z podawania leków farmakologicznych.
Teraz pozostaje modlitwa, bo nic tak nie pomoże jak właśnie modlitwa.
Błagam Boga, by Piotr przeżył, wyznał Super Expressowi Kurski.
Dobre informacje płyną z T V P. Od tamtej pory o stanie Semki nie było wiadomo zbyt wiele aż do teraz. Kropka.
Najnowsze informacje przekazał dziennikarz T V P, Jacek Łęski.
I są to wspaniałe wieści. Lekarze odłączyli już go od specjalistycznej aparatury, a dziennikarz wraca powoli do pełni sił.
Dobre informacje płyną od lekarzy opiekujących się Piotrem Semką.
Piotr wraca do zdrowia. Czeka go długa rehabilitacja, ale wyraźnie idzie ku lepszemu.
Bogu niech będą dzięki, wyjawił Łęski. Kropka. Trzymamy kciuki, aby wszystko dobrze się skończyło.